Cześć! Ja jestem Agnieszka Anastazja, a dzisiaj porozmawiamy o męskim crossdressingu w Japonii, tudzież, jak kto woli, trapach. Zapraszam! Zacznijmy strategicznie od początku. Pierwsze takie quasi-historyczne wzmianki o crossdressingu można znaleźć w Kojiki, czyli takich japońskich kronikach Gala Anonima, w historii żyjącego na przełomie pierwszego i drugiego wieku naszej ery Yamato Takeru, który był synem dwunastego cesarza Japonii, no czyli generalnie całkiem ważnym ziomkiem, a który podobno pokonał liderów rodu Kumaso, przebierając się za służącą pokojówkę podczas alkoholowej posiadówy, w której tamci brali udział, a następnie zaatakował ich z zaskoczenia. Słodko. Później, tak mniej więcej od dziewiątego dziesiątego wieku, historia crossdressingu jest mocno związana z historią męskiego homoseksualizmu w Japonii. Właśnie w tamtym okresie w japońskich klasztorach buddyjskich rozpowszechniały się relacje pomiędzy mnichami a akolitami Chigo, którzy w klasztorach pobierali edukację. I bardzo charakterystyczną cechą Chigo byli to, że oni byli pięknymi chłopcami. Nosili barwne, fantazyjne kimona, które wśród dorosłych nosiły tylko kobiety, często mieli zapuszczone włosy, nakładali też na jakiś delikatny makijaż, a więc z wyglądu mieli dużo cech typowo kobiecych. Kilka wieków później ta kultura relacji męsko-męskich przeniosła się też do klasy samurajów w postaci relacji pomiędzy dorosłymi samurajami, mentorami, a ich uczniami, młodzieńcami, którzy wtedy byli nazywani wakasiu. I również wakasiu byli z założenia pięknymi chłopcami i mieli bardzo dużo takich typowo, stereotypowo kobiecych cech wyglądu. Natomiast do tego momentu ciężko mówić o takim prawdziwym crossdressingu, ponieważ ani Chigo, ani Wakasiu nie próbowali wcielać się czy odgrywać kobiet. Wakasiu w swoich czasach byli wręcz nazywani trzecią płcią, a więc oni właściwie po prostu przyjmowali taką e, androgeniczną estetykę gdzieś pomiędzy tymi dwoma tradycyjnymi grupami. Natomiast zdecydowanie o crossdressingu możemy mówić w przypadku aktorów Onnagata, teatru kabuki. Otóż Japonia okresu Edo miała to do siebie, że kobietom zabroniono wykonywania zawodu aktorek. Dlaczego? A tego wam nie powiem, jak chcecie wiedzieć, to obejrzyjcie film o historii homoseksualizmu. Natomiast w związku z tym wszystkie role, w tym kobiece, odgrywali w teatrze kabuki mężczyźni. I Onnagata to byli właśnie aktorzy specjalizujący się w rolach kobiecych, którzy nie tylko przebierali się w kobiece ubrania i peruki, ale też uczyli specyficznego sposobu mówienia i poruszania, a często swoją kobiecość wynosili też poza scenę do życia prywatnego. By the way, aktorzy kabuki w latach swojej świetności byli naprawdę szeroko podziwiani zarówno przez mężczyzn, jak i kobiety, więc crossdressing w Japonii miał całkiem dobre początki. Natomiast wszystko zepsuło się, kiedy w erze Meiji Japonia, chcąc być dla Zachodu godnym partnerem, zaczęła bardzo gwałtownie przyjmować zachodnią moralność, w tym zachodnią pruderyjną wizję świata w tematach seksualności, na które wcześniej Japonia była bardzo otwarta. I tak jak na przykład Ameryka przez lata poszła bardzo szybko do przodu w tematach, powiedzmy, tolerancji, tak No, Japonia i państwo w ogóle Azji Wschodniej nie za bardzo. I ja to już kilka razy mówiłam, ale powtórzę, bo to jest ważny kontekst społeczny dla tematu tego filmu. Ale o ile osobom dopiero wchodzącym w hobby związane z tam mangą i anime, czy Japonią, albo teraz też K-popem i Koreą, może się wydawać, kiedy widzą ten wszechobecny w popkulturze fanserwis, że to są kraje jakiejś niesamowitej tolerancji, wiecie, gay paradise, no prawda jest zupełnie inna. Fanserwis to jest produkt, fanserwis to jest towar na sprzedaż. Natomiast społeczeństwo japońskie generalnie bardzo nie lubi odchyłów od normy. Bardzo nie lubi, kiedy ktoś się wyróżnia i wybija z tłumu. I w mediach japońskich, co jeszcze zobaczycie w tym filmie, crossdressujący mężczyźni owszem pojawiają się i często są bardzo lubiani, ale w pewien sposób nie jako ludzie, jeśli zrozumiecie, co mam na myśli, tylko jako taka ciekawostka. Natomiast zdecydowanie nie jest tak, że można sobie w crossdressingu wyjść na ulicę do sklepu czy pracy i wszyscy będą klaskać. No dobra, to zacznijmy od kilku celebrytów czy takich osobowości telewizyjnych znanych z tego, że crossdressują. Chyba najbardziej ikoniczną postacią jest Akihiro Miwa, który był, jak to celebryci, po trochę wszystkim, to znaczy piosenkarzem, aktorem, reżyserem, kompozytorem, autorem oraz drag queen. Miwa zaczynał swoją karierę jako śpiewak kabaretowy i praktycznie zawsze występował wówczas w dragu. Odgrywał też role kobiece w filmach, na przykład w Black Lizard. Ciekawym motywem jest też to, że chodzą plotki o romansie Akihiro Miwy z Yukio Mishimą, autorem powieści Wyznania Maski, takiej bardzo ikonicznej książki poruszającej tematykę homoseksualizmu. Miwa zresztą, chociaż ma teraz osiemdziesiąt pięć lat, to jest właściwie dalej aktywny i y, jego bardzo charakterystyczną cechą wyglądu są takie jaskrawo-żółte włosy. Inną ciekawą postacią jest Matsuko Deluxe, który jest właśnie typowym T V personality, chociaż swego czasu pisał też felietony do różnych gejowskich magazynów. I Matsuko Deluxe jest znany ze swojego ciętego języka. I moja ulubiona anegdotka o nim to jest jak podczas jakiejś debaty o narodowej dumie Chin, Japonii i Korei, e, ktoś stwierdził, że japońska rozrywka, w sensie japoński przemysł rozrywkowy jest jak, e, nie wiem do końca jak to przetłumaczyć, ale powiedzmy taki amatorski baseball, natomiast koreańska rozrywka jest jak profesjonalny baseball. Na co Matsuko Deluxe odpowiedział, że K-pop to nic, tylko imitacja amerykańskiej muzyki. Savage. Matsuko Deluxe jest w ogóle bardzo lubianą postacią przez e, no, odbiorców japońskiej telewizji. Lubianą właśnie za ten cięty język i za bezpośredniość. Ktoś zapytany o niego mówił, że e, Matsuko mówi rzeczy, których my nie możemy powiedzieć. Czyli on jest takim, może trochę jak ikoną pewnej wolności.
Innym znanym crossdressującym T V celebrity jest Mitch Mangrove i właśnie Mitch Mangrove mówił w jakimś wywiadzie o tym, że osoby, no tutaj pytanie było o osoby homoseksualne, ale akurat większość tych crossdressujących celebrytów jest też e, wyautowanymi gejami, że są wręcz zachęcani do bycia dziwacznymi czy skandalicznymi, żeby właśnie podgrzać atmosferę tych programów. I mówił, nie jesteśmy traktowani jak ludzie, jesteśmy w porządku, to znaczy jakby chceni, tak długo jak mówimy rzeczy, które są nie mainstreamowe albo są ostre czy wulgarne. Natomiast Mitch Mangrove jakby na przekór wręcz przyjął taki bardzo uprzejmy sposób bycia. Kolejną znaną crossdressującą osobą, związaną z Japonią, chociaż w dość oczywisty sposób nie będącą Japończykiem, jest Ladybeard, australijski zapaśnik, który jest znany ze swojej bardzo charakterystycznej persony. No i Ladybeard ma całkiem udaną karierę muzyczną w Japonii, gdzie występował w dwóch zespołach kawaii metalowych, początkowo Lady Baby, a później w zespole Deadlift Lolita w duecie z japońską zapaśniczką Saiki Reiką. Debiut Lady Baby był swojego czasu dosyć wiralowy, więc możecie go kojarzyć. Deadlift Lolita też chyba gdzieś krążyła po internetach, bo no, jest to e, interesujący koncept. A skoro już mówimy o wykonawcach muzycznych, to interesującą odnogą japońskiego crossdressingu jest też visual kei. Jeśli mieliście jakąś styczność z J-Rockiem, to pewnie kojarzycie, że te zespoły ubierają się w bardzo charakterystyczny sposób i że w zespołach często jest ten jeden ziom, który chodzi w sukienkach i spódnicach. I za tym stoi całkiem ciekawa historia. Mianowicie Yoshiki, lider zespołu X Japan, uważanego za prekursora visual kei, kiedyś na początku ich kariery rozmawiał ze swoim menadżerem i ten menadżer powiedział do niego: słuchaj mordo, wygracie taki twardy rock metal, to będą wam do konceptu pasowały jakieś wojskowe ubrania. Ale to były lata osiemdziesiąte, to był okres buntu przeciw wszystkiemu i wszystkim robienia na przekór jak tylko się dało, więc Yoshiki powiedział, tak? No to zrobimy dokładnie na odwrót. Ubierzemy się w prawie że kobiece ubrania. I o ile europejscy boomerzy uważają, że w ogóle wszyscy ci Azjaci to wyglądają jak kobiety, to visual kei faktycznie z założenia ma być androgeniczny, ma być gdzieś pomiędzy, albo można powiedzieć poza płciami. Natomiast sam Yoshiki, który w ogóle był znany z bardzo delikatnej urody, takiej rodem z jakiejś mangi dla dziewcząt, występował także już w typowo kobiecych ubraniach. Bardzo wpływową i ikoniczną postacią był też Mana z zespołu Malice Mizer, który de facto stoi za rozpropagowaniem w Japonii stylu Gothic Lolita. Malice Mizer już dawno się rozpadło, ale Mana obecnie prowadzi zresztą swoją markę odzieżową, która projektuje i sprzedaje ubrania właśnie w tym i pokrewnych stylach.
Jeśli chodzi o takie bardziej współczesne zespoły, to na przykład Hizaki z zespołów Versailles i Jupiter, a z wykonawców solowych Kaya, którego wręcz znakiem rozpoznawczym są bardzo wyszukane kreacje. To zresztą przeniosło się też na taki bardziej punkowy podstyl visual kei, czyli osharekei, na przykład w jednym z najbardziej znanych osharekejowych zespołów Ancafe w kobiecych ubraniach występował gitarzysta Bo. A teraz mała przerwa na kącik językowy. Japońskim słowem oznaczającym crossdressing w wykonaniu mężczyzn jest joso. To jest termin analogiczny do danso. Joso oznacza dosłownie kobiece ubrania, ale ma też to znaczenie crossdressowania poprzez założenie tychże ubrań. Crossdressujących mężczyzn można określić jako josoko, czyli w wolnym tłumaczeniu po prostu crossdressujące osoby, ale w tym przypadku istnieje też ciekawy termin z grą słowną otoko no ko, gdzie otoko no ko normalnie jest bardzo powszechnym słowem i oznacza po prostu chłopca. To jest dosłownie męskie dziecko, czyli no, no wiadomo co. Natomiast tutaj wchodzi magia kandziów i ko zapisuje się znakiem nie na dziecko, tylko na córkę panienkę. A więc mamy męską panienkę, czyli no też wiadomo co, ale coś innego niż wcześniej. Otoko no ko często jest też czytane jako otoko no musume, czyli ze standardowym czytaniem tego drugiego znaku. Jososhi i otoko no ko mają jakieś swoje tam niuanse, natomiast na tyle drobne, że możemy założyć po prostu na potrzeby tego filmu, że jedno i drugie oznacza crossdressera. Jednakowoż naszych visual keiowych panów w sukienkach nie określa się ani jednym, ani drugim słowem. W tym przypadku używa się terminu onnagata, czyli tego samego, którego używało się w kontekście aktorów kabuki. Nie powiedziałabym, że jedno i drugie ma ze sobą dużo wspólnego. Natomiast faktycznie ten visual keiowy crossdressing to jest trochę co innego niż crossdressing taki powiedzmy zwyczajny. To znaczy, jeśli chodzi o różnice fizyczne, to artyści visual keiowi nie nakładają makijażu, który ma sprawić, że ich twarz będzie wyglądała bardziej dziewczęco, tylko typowy sceniczny makijaż visual keiowy i nie robią sobie w żaden sposób sztucznego biustu. Komputerze, proszę przestać wydawać dziwne dźwięki, bo mi się potem audio nie synchronizuje. Natomiast tu jest jeszcze jeden motyw, to znaczy w przypadku zespołów visual keiowych, które, <laughs> przypomnijmy po raz kolejny, z założenia są androgeniczne i z założenia jakby ignorują płeć ubrań, płeć ubrań. Ciężko tak naprawdę powiedzieć, czy oni crossdressują z jakimś zamiarem wcielenia się czy odegrania kobiety, czy oni po prostu zakładają ubranie w takim kształcie, jaki stereotypowo noszą kobiety, ponieważ to jest kostium sceniczny. Jeśli chodzi o zespoły stricte joso, to to wydaje się w przeciwieństwie do zespołów danso być dosyć niezbadany rynek. To znaczy, w okresie mniej więcej między pięć a dziesięć lat temu działała grupa Bijomen, która była, sądząc po wyświetleniach na YouTubie, w miarę popularna, no ale od lat są już nieaktywni. Teraz działają grupy Bokusatsu Mamaremon, która sama określa się jako zespół joso kei, czyli stylu joso, oraz Otopuro Otoko no Musume Aidoru Projecto. No ale one, przynajmniej na razie, to, no, delikatnie mówiąc, zbyt popularne nie są.
Natomiast gdyby ktoś chciał poobcować trochę z japońskim crossdressingiem, to nie trzeba wcale próbować dobijać się do żadnych celebrytów. Można po prostu iść do odpowiedniej kawiarni. Jeśli chodzi o kawiarnię joso, to przede wszystkim mamy Otoko no Musume Cafe and Bar Newtype, która jest całkiem zwyczajną meido cafe z tą drobną różnicą, że tamtejsza obsługa to crossdressujący mężczyźni. Druga kawiarnia to Maho ni Kakerarete Cafe. Koncept tej kawiarni jest taki, że byli sobie ikemeni, to znaczy przystojniacy, po czym spłynęło na nich jakieś magiczne światło i obudzili się w ciałach kobiet. Kawiarnia ma tam standardowe usługi cosplay cafe, czyli wiecie, jakieś rysowanie obrazków na omurajsu, robienie sobie e, zdjęć z obsługą i takie rzeczy. Oraz ze względu na ten aspekt magiczny można wykupić takie rozrywki jak e, wróżenie z kart bodajże przez kogoś z obsługi i różne sztuczki z kartami, ale chyba najciekawszy motyw to są szoty zmieniające płeć, to znaczy są e, takie dwie rodzaje magicznych mikstur, które można kupić obsłudze. Jeden typ zmienia w mężczyznę, drugi zmienia w kobietę. I picie takiego napoju zawiera jakby mini scenkę, w której wybrana osoba z obsługi najpierw zachowuje się albo męsko, albo kobieco i mówi odpowiednio niskim albo wysokim głosem, potem wypija szota i potem zaczyna się zachowywać na odwrót.
いただきます。
あわあわ
ありがとうございます。瞳に笑顔にあられちゃんメガネに乾杯。
ようしゃべるな。あ、の
言うてもまだまだまだ全然時間が、うっ
どうした？大丈夫？だだ大丈夫？
ここはどこ？
Cosplay cafe to jest naprawdę taki stan umysłu, to jest jakby totalnie jedna z moich ulubionych rzeczy w Japonii. W Japonii funkcjonują też różne biznesy skierowane do osób crossdressujących. Tutaj dużym zawodnikiem w tej branży jest firma Uni, do której należą między innymi Onna no Ko Kurabu, czyli skierowany do crossdressujących mężczyzn bar, do którego no, można po prostu przyjść crossdressując, albo i nie, bo to jakby to, to nie tak, że osób nie crossdressujących nie wpuszczają, nie? Ale można też w środku wypożyczyć stroje w różnych stylach, wiecie, jakieś schoolgirl, gyaru, e, lolita i różne inne. Ubrania, peruki, szpilki, przybory do makijażu można też oczywiście za odpowiednią opłatą zostać pomalowanym przez kogoś z obsługi. No i to jest dosyć znane miejsce wśród osób crossdressujących, które przychodzą tam albo po prostu sobie w spokoju ducha pocrossdressować, albo często też porozmawiać właśnie z innymi osobami o tak podobnym hobby, stylu życia. Różnie bywa.
Siostrzaną lokacją Onna no Ko Kurabu jest Freemason, czyli bardzo wholesome, inclusive klubobar, którego tematem jest miejsce, w którym zbierają się ludzie, którzy cenią wolność. Oprócz tego funkcjonuje też również należący do firmy Unii Josoko Koshitsu, czyli taka e, przechowalnia rzeczy związanych z crossdressingiem, e, ubrań i innych itemów, w której są też tam przebieralnie, pralka, łazienka. Generalnie to jest takie miejsce, w którym ludzie, którzy crossdressują, ale ukrywają to przed otoczeniem, w tym przed ludźmi, z którymi mieszkają, więc jakby nie mogą trzymać tych rzeczy u siebie, mogą e, je no właśnie przechować. Ale no istnienie tego i to, że ten biznes ma się całkiem dobrze, też pokazuje, że no crossdressowanie w Japonii nie jest czymś, do czego łatwo się przyznać. Oprócz tego z ciekawych miejsc funkcjonuje też od kilku miesięcy, to jest całkiem nowy projekt, Girls Closet, czyli wypożyczalnia yy, właśnie ubrań do crossdressowania, do ubrań, peruk, makijażu. Tam w pakiecie z jakąś subskrypcją miesięczną bodajże dostaje się też lekcje, wydaje mi się, że internetowe, to znaczy teraz na pewno internetowe, a wcześniej to w sumie nie wiem. Yy, albo wcześniej może tego nie było. Przed tym, jak wszystko było internetowe. No, w każdym razie lekcje, czy to makijażu, czy w ogóle jakiegoś takiego lekcje joso, nie? Czyli pewnie jakieś triki, które mają pewnie pomóc w y, czy to lepszym wczuciu, czy to lepszej charakteryzacji. Unii organizowało też przez lata comiesięczny event Propaganda, podczas którego spotykali się crossdresserzy i właśnie popularność tego eventu, na którym pojawiało się nawet około czterystu osób, e, zainspirowała ich do stworzenia tych miejsc, wiecie, barów, w których osoby crossdressujące mogą spotykać się na co dzień. Oprócz oficjalnych celebrytów i osób prywatnych crossdressujących w zaciszu swojego domku albo w niekoniecznie zaciszu jakiegoś baru czy klubu, jest też ta grupa pomiędzy, to znaczy influencerzy slash osoby znane z internetu. I chyba najciekawszym przypadkiem crossdressera, znanego głównie dzięki internetowi, jest dziadek w marynarskim mundurku. Myślę, że większości z was ta postać przewinęła się już w tymże internecie, ale jest to postać jeszcze ciekawsza, niż może się na pierwszy rzut oka wydawać. Jego prawdziwe imię to Hideaki Kobayashi i Kobayashi przez większość życia zajmował się zupełnie innymi rzeczami. To znaczy, po pierwsze, studiował i skończył matematykę na Uniwersytecie Waseda, który jest jednym z takich, no, najbardziej prestiżowych japońskich prywatnych e, uniwersytetów. Pracował w branży I T, jest spełnionym fotografem, no generalnie kozak. I bardzo fajne w tej postaci jest to, że on crossdressuje tak po prostu dlatego, że czuje się w takich ubraniach dobrze. Ludzie, którzy go widzieli na żywo, też mówią, że on po prostu promienieje taką radością z tego, co robi. I dziadek w marynarskim mundurku jest generalnie bardzo lubiany w internecie i na ulicach Tokio. I kiedy on idzie ulicą, to mnóstwo ludzi chce sobie robić z nim zdjęcia. Sam mówił nawet, że przez to czuje się jak sławny celebryta. Ale mówił też, że zdarzają się i ludzie, którzy na głos na ulicach obrzucają go obelgami.
i że wielokrotnie był zatrzymywany przez policję. Dziadek w marynarskim mundurku ma w ogóle sesję zdjęciową z Ladybeard, która jest absolutnie promieniejąca radością i bardzo specyficzną słodyczą. Innym ciekawym przypadkiem jest historia ówczesnego licealisty, który w social mediach umieszczał swoje zdjęcia w peruce i dziewczęcych ubraniach, a która obiegła internet w momencie, kiedy bodajże on sam udostępnił screenshota rozmowy ze swoim kolegą, który zdemaskował jego tożsamość i zaproponował, że nikomu nic nie powie, pod warunkiem, że tamten się z nim umówi. Jak to się potoczyło dalej, nie wiadomo. Chłopak od kilku lat nie jest już aktywny na tamtych social mediach, natomiast dużo osób zwróciło uwagę, że ta historia brzmi jak początek jakiegoś boys love'a. I inny użytkownik Twittera na jej podstawie stworzył okładkę i dwie strony do Jina. No i oczywiście są też instagramerzy, tiktokerzy, no i youtuberzy, którzy zajmują się crossdressingiem. I tutaj ciekawą postacią jest na przykład Himeni, który crossdressuje w taki, e, no, bardzo przekonujący sposób, powiedziałabym. Natomiast ma jedną bardzo charakterystyczną cechę.
いいか、この世に天使は二人もいらねえ。
Głos. I tym sposobem mamy już całkiem szeroki ogląd crossdressingu w Japonii, z tym, że pominęliśmy jeden całkiem ważny motyw. Przyczyny. Powody, dla których mężczyźni crossdressują, są bardzo różne. Dla niektórych będzie to związane z odkrywaniem swojej tożsamości płciowej albo z orientacją seksualną, chociaż wbrew temu, co być może by się wydawało, to wcale nie jest reguła. Czytałam w ogóle artykuł o crossdressujących mężczyznach w heteroseksualnych relacjach i wywiad z parą złożoną z kobiety i crossdressera, w którym ta partnerka mówiła, że taki związek to jest jakby dwa w jednym, bo ma się jednocześnie chłopaka i przyjaciółkę. Całkiem sporo jest osób, które decydują się na crossdressing po prostu dlatego, że albo podobają im się kobiece ubrania, albo chcą być, wiecie, cute, kawaii. Ale powody bywają też głębsze. I tak jak dziewczyny w Japonii crossdressują, żeby uwolnić się na chwilę od ograniczeń narzuconych przez społeczeństwo na kobiety, tak mężczyźni, co prawda są płcią uprzywilejowaną, ale jednocześnie jest na nich bardzo duża presja związana z odnoszeniem sukcesów zawodowych i zarabianiem pieniędzy, więc niektórzy crossdressują, żeby odetchnąć od właśnie tej presji męskiego społeczeństwa. I na koniec jeszcze mały bonus, ale w tym momencie proszę wyjść z tego filmu, jeśli macie mniej niż osiemnaście lat. Widzę was. Jedna z japońskich firm z seks zabawkami wypuściła specjalną kolekcję dedykowaną otoko no ko, która składa się głównie z różnych sexy outfitów. W sumie inne zabawki to są dość uniwersalne ze względu na crossdressowanie lub nie. No i jakby wiecie, cokolwiek dorośli ludzie sobie ze sobą robią, o ile wszystkie zaangażowane strony y, się na to zgadzają, no to jakby Spokojnie, nikomu innemu nic do tego, nie? Natomiast jak się pierwszy raz widzi niektóre outfity z dziurami w różnych miejscach, no to można parsknąć pod nosem z takim rozbawieniu zdziwieniem. Natomiast item, który mi osobiście najbardziej poprawił humor i być może wam też poprawi, to jest to. No, to to by było chyba wszystko. Także do zobaczenia. A więc... A! Kolejną znaną crossdressującą osobą związaną z Japonią... A, co tupa. A, szybko! Ja, to się nie...